Aleksander hrabia Fredro. O pierdzeniu. Od prawieków w całym świecie, kogo kolka w boku gniecie, każdy sobie pierdzi chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. Stary, młody, mały, duży, wszystkim dym się z dupy kurzy. Każdy chętnie portki pruje, bliźnim pod nos popierduje. Pierdzą panny, dobrodzieje, księża, szlachta i złodzieje. Nawet papież, chociaż miernie, też kadzidłem sobie pierdnie. Pierdzą ludzie na siedząco, na stojąco i chodząco. Pierdzą nawet przy kochaniu, by dać taktu, jak przy graniu. Krasowice w wieku kwiecie pierdzą cicho jak na flecie, a poważne w wieku damy wypierdują całe gamy. I w teatrze, i w kościele, w dnie powszednie i niedzielę, i filozof, i matołek, każdy pierdzi ciągle w stołek. Jeden przebrał w jadle miarkę i ma w dupie oliwiarkę. Gdy chciał pierdnąć na odmianę, obsrał okna, drzwi i ścianę. Ten zaś smrodzi jak niecnota, jakby zjadł zdechłego kota. A kiedy się czosnku naje, to aż wiatrak w oknie staje. A ten trzeci jest w humorze, kiedy pierdnąć sobie może, więc natęża siłę całą, by popierdzieć chwilę małą. Tam jąkała w kącie stoi. Dupę ściska, bo się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem, w całym świecie, kogo bzdzina w dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. W dnie powszednie i niedzielę, i filozof, i matołek, każdy pierdzi ciągle w stołek. Jeden przebrał w jadle miarkę i ma w dupie oliwiarkę. Gdy chciał pierdnąć na odmianę, obsrał okna, drzwi i ścianę. Ten zaś smrodzi jak niecnota, jakby zjadł zdechłego kota.
A kiedy się czosnku naje, to aż wiatrak w oknie staje. A ten trzeci jest w humorze, kiedy pierdnąć sobie może, więc natęża siłę całą, by popierdzieć chwilę małą. Tam jąkała w kącie stoi. Dupę ściska, bo się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem, w całym świecie, kogo bzdzina w dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. Może, kiedy pierdnąć sobie może, więc natęża siłę całą, by popierdzieć chwilę małą. Tam jąkała w kącie stoi. Dupę ściska, bo się boi. Chciałby sobie puścić bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem, w całym świecie, kogo bzdzina w dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. Bąka, lecz w pierdzeniu też się jąka. Jednym słowem, w całym świecie, kogo bzdzina w dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. W dupie gniecie, wszyscy niech se pierdzą chętnie, cicho, smutno lub namiętnie. Cicho, smutno lub namiętnie. Lub namiętnie. Nie.